Linię Intercity i właśnie chcę pokazać trasę. Jeszcze Intercity nie kursuje jeszcze do Ciechanowa, ale muszę teraz S dziesięć dojechać do Skarżyska Białego, bo W K trzeba dojechać do Kani Helenowskich. Można i kolejami przy-, przesiądziemy się w Rechinowie to. R sześć, nie. O, R trzydzieści jeden. Jedziemy! Teraz jedziemy do Kani Helenowskich. Widzicie tą budę? To już jest Intercity. Jeszcze pojedziemy do Ram-, do Marianowa. No już w Kaniach jesteśmy. Jedziemy teraz dwadzieścia siedem kilometrów. No są tabliczki już. No, najpierw jedziemy L P, czyli linię, linia przyspieszona. Jedziemy do Marianowa. Jedziemy do Nasielska. Piaseczno. Jedziemy dalej do Nasielska. Tam była Spławikowa jak coś. Jeszcze do Częstochowy przejedziemy się. Jesteśmy. Tu jeszcze nie, nie są tory skończone, ale skończę. Jedziemy teraz. Teraz jedziemy do Warszawy Wschodniej. O matko, zablokuje mi się tu. Co tu? Bym to nic nie zniszczył, no.
I zobaczycie stację spalinową. Jedziemy do Warszawy Wschodniej. R osiemdziesiąt możemy. Jedziemy teraz do Częstochowy Stradą. Oczywiście ten pociąg jest podmiejski. A L P to jest przyspieszona. O, widzicie? Tam jest już spalinowa. Widzicie? Spalinowa tu jest. A tu jest Częstochowa już. Peron dwudziesty trzeci. I teraz Częstochowa Stradą będzie. Oczywiście z dwoma peronami. A widzicie? Dwo, dwuperonowa. Teraz wracamy do Warszawy Wschodniej. Jesteśmy w Częstochowie. Peron dwudziesty trzeci, linia R osiemdziesiąt. Jedziemy dalej do Warszawy Wschodniej. Spalinowa. Tam są jakieś lokomotywy, ale to pokażę w następnym filmiku. Jesteśmy w Warszawie Zachodniej. Jesteśmy w Warszawie Wschodniej. No matko, co ja robię. Jedziemy do Skarżyska Białego. Oczywiście Grodzisk Płocki, bo inaczej to się nie dojedzie.
Możemy iść do kolei. W Rachinowie mała się przesiądziemy. Dobra, idziemy sobie na koleję. R trójką też, też się dojedzie. Jesteśmy tu, to jest po tej stronie peron S K M. I teraz Rachinów, przystanek nasz końcowy. I Rachinów. Dziękuję za obejrzenie. Teraz będę budował tory do Ciechanowa. Nara.